Ja też wysłałem do Łucka, tak? Do badania. Konsul może się będzie pod workiem.
Prawie tak. Nauczycieli to sami najstarsi historii. W ciągu 10 lat był 80 dyrektor muzeum, to jest dyrektorem muzeum.
Добрий день.
Bardzo lubię poezję polskiego.
No właśnie.
Dużo wierszów tam na pamięć.
Znajdzie pan potem chwilę, żeby wyrecytować to jeszcze raz, ja sobie nagram.
Dobrze. Ja jeszcze zaśpiewam panu.
Віддаймо шану пам'яті людині, яка подарувала світу Юліуша Словацького. Віддаймо шану материнському серцю, яке навіть через відстані, через тисячі кілометрів змогло поселити в серці Юліуша Словацького любов до двох країн, рівну, світлу, велику, яку він проніс через своє все життя коротке, але наповнене світлом.
Соломея, мати, яка вела свого ж сина по всіх дорогах життя, яка залишила в ньому слід особливого відчуття рідного краю як України, так і Польщі. Вклонімося світлій пам'яті з подякою за те, що вона нам залишила скарб земний і небесний Юліуша Словацького.
Dzień dobry Państwu. Pan profesor Marek Troszyński, wybitny znawca twórczości Juliusza Słowackiego i w jego opracowaniu wyszły właśnie dzieła Juliusza Słowackiego w Warszawie, które dzisiaj Państwu zaprezentują. Proszę bardzo, panie profesorze.
No, jestem bardzo wzruszony, będąc w tym miejscu, gdzie spoczywają szczątki matki Juliusza Słowackiego, która na pewno przyczyniła się swoim wychowaniem, swoim talentem, swoją kulturą do ukształtowania charakteru i talentu swojego syna, która po jego śmierci kilkukrotnie jeździła do Paryża i przywoziła rękopisy i która starała się o ocalenie jego pamięci, jego dorobku, który już wówczas był ceniony na miarę naprawdę największych polskich twórców i tak jest zresztą do dzisiaj. Dziękujemy.
Dziękujemy. Pan Mercer przemówił, proszę uprzejmie.
Вже не перший рік, а ми традиційно у ці вересневі дні збираємося на цьому пам'ятному місці, щоб вшанувати пам'ять дійсно великої людини. Людини, яка своїм вихованням, своєю любов'ю, своїми настановами викохала, виховала велику людину, сина двох народів України і Польщі. Наша пам'ять повинна бути до неї збережена. Наші подяки повинні постійно лунати. І усю цю роботу, яку робиться зі сторони України, зі сторони Польщі, примножувати і спрямовувати на майбутнє покоління. Адже це Юліуш Словацький, його мама, це об'єднуючий фактор, який дозволяє мати нашу спільну історію, спільні дії, Молімося за пам'ять Соломеї, молімося за пам'ять Юліуша Словацького і просимо їх, щоб їхній дух був над обома нашими народами. Дякую.
Szanowni Państwo, Krzemieniec i Salomea w myśli, sercu Słowackiego to było jedno. Tak samo jak kultura polska i ukraińska to było jedno. I dlatego się tu wspólnie gromadzimy, aby oddać hołd matce Juliusza Słowackiego, która go wychowała jako mądrego przede wszystkim obywatela i patriotę, która go miłowała, ochraniała i umożliwiła mu twórczość literacką. Bez jej pomocy ta twórczość by w zasadzie w sensie materialnym nie mogła zaistnieć, bo wspierała go i wspierała go swoją troską, uwagami, a kiedy przebywał na emigracji, ciągle był sercem i myślą i z matką, i w Krzemieńcu. Odnajdujemy to w jego listach, które dla nas są dzisiaj bezcennym świadectwem tej miłości, tych relacji i równocześnie miłości do Krzemieńca. Jest naszą piękną tradycją, że przy tym grobie, w tym miejscu zawsze przedstawiamy jeden z fragmentów listu Juliusza Słowackiego. Przedstawi go Państwu pani Helenka Haśkiewicz z Muzeum Juliusza Słowackiego. Proszę bardzo.
Znaczy Juliusz Słowacki chciał być tutaj w Krzemieńcu pochowany i chociaż tak się nie stało, ale on jest tutaj obecny. I Słowacki pisał kiedyś: to dziwnie, mamo moja, że ja, który widziałem tyle miejsc i krajów, który zebrałem w pamięci tyle obrazów świata, spać będę może kiedyś cicho na cmentarzu krzemienieckim pod cieniem tej czereszeńki, która ocieni grób babuni. Oj, gdyby tak było.
Dziękujemy bardzo.
Ну і зараз я хочу надати слово молоді. Її представляє сьогодні саме тут, біля могили Саломеї Словацької-Бекю, Юля Чечотова, студентка Західноукраїнського національного університету з Тернополя. Будь ласка.
Witam wszystkich tu obecnych. Najpierw chciałabym podziękować wszystkim za taką możliwość, że dzisiaj możemy być tutaj i możemy być z Państwem i oddać swój szacunek do pani Salomei.
Rozumiemy, że bez niej nigdy by nie dowiedzieli o tym wybitnym talencie Juliusza Słowackiego. I właśnie musimy mieć ten też szacunek do kobiety, która była wsparciem dla niego, która go wychowywała i właśnie podarowała temu światu. Więc teraz musimy też pomnieć i właśnie wśród studenctwa też pamiętamy, że Salomeja właśnie jako Juliusz Słowacki daje nam taki przykład, jak musimy żyć na tym świecie, żeby po tylu lat od czasu śmierci ludzie pamiętali o niej i właśnie nieśli kwiaty do jej mogiły i zawsze mieli w sercu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Tamara, coś jeszcze powiesz?
Завжди, коли знаходжуся тут, чи то в будинку в родинній садибі Юліуша Словацького, кожен день приносить такий трепет, хвилювання, що ти знаходишся саме там і саме з ними. Відчуття їхньої присутності понад уже 25 років, відколи ми в музеї, не відступає. І оця присутність теж, як вже говорили, вона надихає на наші музейні великі, менші, більші справи. Але вони завжди служать народу України, народу Польщі, оскільки музей саме знаходиться в епіцентрі цих двох держав. І дивимося на дві сторони, вчимося в Юліуша, як треба шанувати один одного, як треба зближуватися один до одного, поважати, любити один одного в повному розумінні цього слова. Тому що саме на любові, на відношенні одні до других побудована його вся творчість. А в творчості своїй дуже багато віддавав саме уваги нашій Україні, про яку мріяв і говорив, що Україна ще стане незалежною. І він один із перших саме став людиною серед письменницького кола зарубіжжя, який навіщував нам таку нашу щасливу долю. Буду так говорити, хоч і з трагізмами, але все-таки з вірою в перемогу. Попри війни, попри агресію Росії.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś?
Dziękuję.
Tak, dobrze. Proszę Państwa, no jesteśmy na cmentarzu, świętym miejscu dla wszystkich, a z krzyżami pomódlmy się po prostu za duszę Salomei Słowackiej, pochowanych z rodziny słowackiej, a za duszę Juliusza Słowackiego będziemy się modlić w Kościele. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. To może złóżmy kwiaty proszę. Proszę.
У центрі.
Все, до